Siemanko widzowie, dzisiaj witamy jedno T N T na sekundę w grze. To już graliśmy, mam tych T N T dużo i tu chcę dobić do stu. Aż dziesięć tysięcy, no, no trochę pieniążków mam. Następne jest dwieście pięćdziesiąt tysięcy, uwaga. No jak widzicie widzowie, to jest od dalej. O, włączyłem za darmo w tej grze może to, a to jest o tu. Wow! A jak to na drugie? Dobra, stój, stój, stój! Co to jest tu? Dobra, już mamy dwa, trzy, cztery T N T. Właśnie pokazuję, ile mam T N T. Już mam tu zbliżę. O, tu pokazuję, ile mam T N T. Oczywiście dam mema. What the hell? Co to jest? Powiedzcie mi widzowie, co to jest? Jaki poziom? Jak ja mam to kupić? Widzowie, ja po pierwsze, co to jest? I to, to, to jest! What the hell? Ty tu postoję, żebyście to bardziej widzieli. Zobaczcie widzowie. Co to jest? What the hell? Dziwna rzecz. To też to to jest. Widzowie, powiedzcie mi, co to jest. To dalej, żebyście bardziej widzieli. Pewnie się was wielu zapyta, czy będę mieć własny sklep. Tak, będę mieć. Widzowie, ja słyszałem tysiąc T N T i je zmarnowałem. No, trochę sobie pora. Nie, to... No bo... Ja zmarnowałem. Ja mogłem wczoraj to odebrać.